Ja chcę wiosnę. Ja chcę wiosnę. Wiem, że teraz jest zima, dlatego będę nawijał o wiośnie, żeby ocieplić trochę klimat. Wiem, że jeszcze do końca tego roku napiszę poemat o lecie, a czy wiesz, że lato będzie jeszcze lepsze? Mówię szczerze, mimo że mam młodo do krainy marzeń, w której każdy żyje z każdym i obchodzi się bez nieprzyjemnych zdarzeń i gdzie każdy ma kwit, no i własną przestrzeń. Chociaż wiem, że to tylko moja wyobraźnia, troszeczkę jak Narnia, ale czasem warto dać się ponieść myślom niby nibylandia. Piękne bije jak Islandia, rób co robisz, powiedziała mamcia. Nie obchodzi mnie ta rap gra, liczy się, że traczek sobie bangla. Chcę wiosnę, a nie jakąś jesień, co ma w kurwę bagna, a nie jakąś zimę, gdzie zamarzam, o. Chcę już moją wiosnę. Moje świeżuteńkie baty, które będę palił tu na raty dużo więcej. Nadciągaj prędzej. I choć lubię lato, dużo bardziej wolę wiosnę. Obawiam się, że z tego nigdy nie wyrosnę. Jebią mnie te letnie dni wolne, bo po co mi one, kiedy wiosenne są po prostu boskie. Jeszcze sobie trochę poczekacie na mój debiutancki album, ale macie tu singielki, które będą robić boom na głośnikach. No i będę z wami pił drogi rum na baletach, no i palił kurz w waszych bletach, lecz to nie we wszystkich porach roku. W sumie każdy w szoku, ale załapiecie dopiero po zmroku, kiedy zasiądziecie tu do tekstu, no i załapiecie, że to wszystko nie jest bez powodu, o. Kora, mam do ciebie prośbę, wracaj szybciej do Demeter, nie mogę już znieść, że wszystko sobie więdnie. Chociaż wygląda to pięknie, ale tak cholernie brakuje mi zieleni w każdej jej formie. Ale tak to wszystko w normie, chociaż nie do końca, bo myślę tylko o mej wiośnie. No i to jest właśnie problem, który chodzi mi po głowie, czekam tylko aż ktoś razem ze mną powie. Chcę już moją wiosnę. Moje świeżuteńkie baty, które będę palił tu na raty dużo więcej. Nadciągaj prędzej. I choć lubię lato, dużo bardziej wolę wiosnę. Obawiam się, że z tego nigdy nie wyrosnę. Jebią mnie te letnie dni wolne, bo po co mi one, kiedy wiosenne są po prostu boskie. Haha, dzięki wielkie, yo.